Zapoznałem się kiedyś z wynikami badań socjologicznych na ten temat. Oto te wyniki zrymowane. Jaś jest nowy w przedszkolu, więc koledzy w klasie mówią mu, że źle nie jest. Pić i palić da się. A dziewice Jaś pyta, są tu jakieś jeszcze? Co dziewice w starszakach? Co ty w żłobku jesteś? Więc Jaś do koleżanki pochwalić się leci. Ja już wiem, jak to robić, wiesz, żeby mieć dzieci. Na to Zosia niewinnie wbiła oczka w ziemię. Ja to już umiem tak robić, żeby dzieci nie mieć. A my, dorośli, babcia przez wnuka spytana, skąd dzieci, coś zaczęła bredzić o bocianach, aż wnuczka braciszkowi tak podpowiedziała, powiedz jej, bo do śmierci nie będzie wiedziała. Więc uczmy się, by wypaść od dzieci nie gorzej, bo inaczej to wiecie, do czego dojść może, jeżeli Sejm zabroni, choć już zaczął wiek się, żeby nauczycieli dokształcano w seksie. Wtedy łatwo przewidzieć, że będziemy mieli całe mnóstwo niechcianych nauczycieli.
Sami widzicie, jak, <laughs> jakie paralele myślowo-skojarzeniowe może wywołać proste żeglarstwo.
Prosta szanta dziewicy.